Witam serdecznie Państwa. Dzisiaj czwartego czerwiec dwa tysiące dwudziesty czwarty rok. Proszę Państwa, dzisiaj jest piąty dzień. Jak do tej tą rodzinę posypałem mniej inwazyjnie cukrem pudrem w celu, w celu przeleczenia warozy, warozy. No niestety, proszę Państwa, w tej rodzinie jest czerw. Ta rodzina jest posypywana z czerwiem. Sypę z torebki. Tu przede wszystkim chodzi, żeby zabrudzić ten ul cukrem pudrem. No i żeby pszczoły chodziły po tym cukrze pudrze. O, jest. Żeby pszczoły chodziły po tym cukrze pudrze, zabrudzały plastry. No i waroza będzie niż sobie, proszę Państwa, brudziła odnóża, przystawki na odnóżach i straci zdolność do poruszania. Takie jest założenie. To leczenie będę praktykował w cyklu, tak jak przy poddymianiu warozy. Yy, podpatrzyłem w cyklu co cztery dni. No niestety <laughs> teraz mi wypadło co pięć dni, ale to nie przeszkadza, bo takie zabrudzenie plastrów cukrem pudrem dłużej działa niż poddymianie amitrazą, bo poddymianie amitrazą to w określonym czasie i potem y, wszystkie czynności y, zanikają. Waroza wychodzi spoza sklepu i sobie żyje. A tu waroza wychodzi poza sklepu, napotyka zabrudzony plaster cukrem pudrem, stawia pierwsze kroki na tym, zabrudza przystawki na odnóżach, no i traci przyczepność do pszczół, do plastrów, do ula i niestety gdzieś na dnie ula musi zginąć z głodu. Tak jest moje założenie. Wiadomo, że metody cukrem pudrem były znane od dawna. Od dawna to pszczelarze praktykowali, instytuty, no ale gdzieś od tego odeszli, ale to praktykowali w inny sposób. Posypywali cukrem pudrem, zamiatali dennice, nie zakładali, że to pszczoły później zjedzą, antybryzbryla, zdula wyrzucą. Takich zamierzeń nie mieli. Po prostu ja y, teraz y, praktykuję, żeby to wszystko, y, drodzy Państwo, y, w tym ulu dwanaście. Moim założeniem jest, żeby stosować ten cukier puder po prostu w rytmie, w cyklu leczenia pszczół na warozę amitrazą, czyli co cztery, co pięć dni.
Zrobić taką serię pięć zabiegów i, i prawdopodobnie wyczyścimy na ten okres warozę, która gdzieś tam na dnie ula z głodu zdechnie, mimo że będzie leżała w cukrze pudrze i przebywała wśród pszczół, ponieważ nie da rady się utrzymać na pszczołach. No zobaczymy, jak to wyjdzie. Proszę Państwa, niektórzy pszczelarze pokazują, jak leczą cukrem pudrem, potrzebują pszczoły tam ze słoiczka, bez skarpetki czy przez co. W płaszczyźnie prostopadłej do plastra zasypują bezpośrednio czerw, nie czerw, wiadomo, czerw wysycha, umiera, można doprowadzić do groźnych chorób w ulu, w pasiece. No niestety zrenomowane tam instytuty to raczej prezentowali w ten sposób, że od góry to wszystko obczepywali, puszczali między ramki z góry ten cukier puder. To jest mniejsze prawdopodobieństwo, że te komórki z czerwiem będą dogłębnie obsypane tym cukrem pudrem. W tym rzecz właśnie jest. Nigdy nie możemy cukru pudru stosować w płaszczyźnie prostopadłej do plastra, tylko zawsze w płaszczyźnie równoległych przy wiszących ramkach. Proszę Państwa, ja tu w ulu numer jeden, to jest ten ul, leczyłem, przeleczyłem rodzinę pszczelo cukrem pudrem bez czerwiu. Co z tego wynikło? Jakich doświadczeń nowych nabyłem w stosowaniu cukru pudru? To będzie, może w niedzielę puszczę trzyodcinkowy cykl nagrań. Już mam dwa odcinki nagrania z ula numer jeden. Pokażę, jak to wygląda, wygl- jak to wszystko po pudrowaniu w rodzinie wyglądało, co z tego wynika. Pokażę Wam również w czerwiu, w pułapce, ile złapałem ostatniej warozy. No będziecie zszokowani, jakie z tego chwili kręcenia odcinków z tego filmu, co wyszło. Także cukier puder to nie jest taka prosta sprawa. Tu też wiążą się pewne zagrożenia do, do rodziny pszczelej. Na szczęście mi jako yy, zjadaczowi chleba udało się to wychwycić już w drugiej pudrowanej rodzinie. A w niedzielę muszę niestety ten dzień święty zaglądnąć i sprawdzić, czy moje podejrzenia są słuszne, czy nie. Ale o tym to będzie, drodzy Państwo, w następnym odcinku. Czy odcinkowy serial puszczę w, chyba w niedzielę. Z ula numer jeden, jak Bozia mi na to pozwoli. I teraz będę kończył z tego ula ten cykl, gdy tu wszystko pięknie się odbędzie, te zabiegi.
Po czterech zabiegach będę wiedział, co się dzieje z tą rodziną, czy ona nabiera mocy, czy nie. I jakie w ogóle będą konsekwencje tego putro, pudrowania do członków tej rodziny. To też jest ważne i to mam cały czas na uwadze, mówiąc o ulu numer jeden. No ciekawe doświadczenia, ciekawe doznania zauważyłem w ulu numer jeden. W serialu niedzielnym będę chciał to Państwu pokazać, omówić. Mam już dwa odcinki nagrane, jeszcze podczas niedzielnego przeglądu nagram następny i to Wam wszystko pokażę, jakie z pudrowaniem wiążą się zagrożenia. Przy ulu pierwszym, który przeprowadziłem ten zabieg, żadne, nic tam nie wystąpiło, wszystko odbyło się bardzo dobre, dobrze, ale przy ulu numer jeden, już drugim, już tu się nadarzył problem. No dzięki Bogu, że udało mi się ten problem wychwycić, wyłapać. Będę to chciał Państwu e, przedstawić, gdybyście pudrowali, na co zwrócić uwagę, jak się przed tym zabezpieczyć, abyście swojej rodzinie pszczeli nie doprowadzili do tragedii. Może akurat uda mi się polskie pszczelarstwo przestawić na to, żeby w naszych magazynach do walki z warozą nie stały kwasy, amitraza, tylko stały paczki z cukrem pudrem, które nie tylko będą leczyć z warozą, ale będą zasilać podczas tego przednowku te nasze rodziny pszczele, żeby się mogły lepiej rozwijać przed zimą. No zobaczymy, co z tego wyjdzie. Lubię rękawice różne podejmować. Jak się to zakończy, z jakimi rezultatami, czas to pokaże. No dobrze sobie szukać takie hobby, zajęcia. No wiadomo, że były różne próby prowadzone z tym cukrem pudrem. No ale jakoś ludzie na grandę się na to nie rzucili. Instytuty od tego odeszły. A ja znów podjąłem tą rękawiczkę z cukrem pudrem, ale tę rękawiczkę inaczej podnoszę, jak była rzucona przez instytuty. Po prostu stawiam, na przykład jak w rodzinach z czerwiem, na zabrudzenie tych plastrów cukrem pudrem, ale to mają taką metodę mniej inwazyjną, to mają te plastry gniazdowe zabrudzić te pszczółki, które będą wychodzić po ten cukier puder, wynosić ten antyzbrylacz z ula, chodzić po plastrach, odnóżami zabrudzać ten ul. No jakie to będzie, będą efekty, to będziemy widzieć tuż przed zimą, jak ta rodzina wygląda, jakiej jest mocy, jak się rozwija, jak się rozwinęła. I proszę Państwa, zapraszam Was już dzisiaj na trzyodcinkowy cykl nagrania Z ula numer jeden. To była rodzina leczona bez czerwiu, cukrem pudrem, jeden zabieg. I jakie zagrożenia z tego wynikły? No będziecie zszokowani. No żadna metoda nie jest bezpieczna, można powiedzieć. Serdecznie się z Państwem żegnam.